I zaspana Wiola czyta pierwszy rozdział swojej nowej powieści. Dobry dzień. Całkiem nowa postać starych rzeczy. Rzeczywistość. Adżan barman niespodziewanie rozlał piwo, którego ktoś inny nawarzył. Miejski zgiełk przyjemnie ucichł i teraz tylko trzeba doczekać do końca zmiany, która minie o szóstej trzydzieści. Dokładnie wytarł, co było rozlane i podszedł do gościa, który jeszcze trzeźwy jak nowonarodzony zamówił czystą wódkę w pięćdziesięciomililitrowym kielonku. Gość, nie patrząc na niego, przyłożył swój nadgarstek do terminala. Od tej pory każdy następny zakup zostanie ściągnięty z jego konta. Adżan pomyślał, że jego konto w tym barze bardzo szybko powiedziałoby stop i wyszedłby z niego wściekły i niedopity. Na szczęście w tej chwili nie potrzebował się napić. Był w pracy. Obsługiwał kolejnych gości, którzy zjawiali się i znikali w oparach alkoholu, dymu i własnych problemów. Coraz mniej było kobiet. Zauważył. Czy to źle? Źle i dobrze były dla niego pojęciami z innego świata. Ot, mało kobiet, dużo facetów, trochę hybryd i jeden android. Rozumiesz mnie, panie barman? Kiwnął potakująco głową, doskonale rozumiejąc gościa, któremu z konta ściągnięto już pół wypłaty. Długo mam czekać? Warknął niemiły gość o azjatyckiej twarzy. Długo mam czekać? Spojrzał na niego zza wycieranej właśnie szklanki do piwa. Włożył ją, oglądając uważnie, odłożył ją, oglądając uważnie, czy nie ma smugi śladu palców. Co dla pana? Nie wiesz? Hm, możesz nie wiedzieć. To z tym, wskazał na butelki. Byle szybko. Nalał zgodnie z życzeniem, nieznacznie tylko przyspieszając tempo swoich ruchów. Gość ostrym ruchem sięgnął po szklankę, jednocześnie drugą rękę zbliżając do terminala. Z jego konta ubyło coś na kształt dużej, dawnej monety o najniższym możliwym nominale. Barman znał tego gościa. Zawsze, kiedy się zjawiał, coś nieprzyjemnego przemykało po sali. Jakiś cień niepokoju. Spojrzał z nad szklanki, którą nalał kolejnej osobie. Tym razem facet był w towarzystwie kobiety.